Czasami czujesz, że twoje modlitwy odbijają się od ściany, że prosisz, wołasz, błagasz, a odpowiedź nie nadchodzi, ale prawda jest inna. Każde słowo, które wypowiadasz do Boga, dociera do Niego. Nikt nie ginie, nikt nie jest pomijany. Kiedy modlisz się o cud, Bóg nie stoi bezczynnie. On działa jeszcze zanim ty zauważysz jakąkolwiek zmianę. Pracuje w ukryciu, układając rzeczy, których ty nie możesz zobaczyć. Otwiera serca, przesuwa okoliczności, prostuje ścieżki, przygotowuje drogę. I choć czasem wydaje się, że nic się nie dzieje, to właśnie wtedy dzieje się najwięcej. Bóg nie potrzebuje hałasu, żeby działać. Jego cuda często zaczynają się w ciszy, w miejscach, gdzie ludzki wzrok nie sięga. A kiedy wszystko będzie gotowe, zobaczysz odpowiedź. W swoim czasie, w swojej formie, w swojej mądrości. Pomódlmy się. Panie, dziękuję Ci, że słyszysz każdą moją modlitwę. Dziękuję, że pracujesz nad cudem, którego tak bardzo potrzebuję. Daj mi cierpliwość, aby wytrwać, i pokój, aby ufać Twoim planom. Wiem, że to, co przygotowujesz, będzie dobre. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci choć odrobinę nadziei, zostaw komentarz lub polubienie. To pomaga docierać do osób, które również czekają na swój cud.